No, no prosiłem cię, żebyś wyjęła z kuchni yy, naczynia ze zmywarki. No, no weź, byś coś zrobiła coś w tym domu, a nie ciągle siedzisz na tym telefonie, no.
X D LOL, stary, weź wyluzuj, no. Wyluzuj majty, ja jestem dzieckiem, ja muszę być bezstresowo wychowywana. Ja nie mogę się męczyć i stresować i wyciągać naczyń, no, to twoja robota. X D LOL, stary, weź zluzuj majty, no, Sigma LOL.
Przepraszam, jak ty się do ojca odzywasz? Ja sobie wypraszam, do ojca się tak się nie odzywa, szacunek jakiś musi być. Zobaczysz, jak będziesz tak się zachowywała, to w szkole będziesz miała mm, naganne zachowanie albo nieodpowiednie. Zobaczysz.
LOL, X D LOL, stary, co ty gadasz w ogóle, no. Jak już teraz jest, y, pani minister ostatnio czytała, mówiła, że nie będzie ocen zachowania, nie ma być na świadectwie. No i będą mogli nam naskoczyć, bo my musimy być bezstresowo wychowani. X D LOL, stary, co ty myślisz w ogóle, no.
To ja nie wiem już. To po co jest ta szkoła, no? Zadań domowych nie ma, ocen z zachowania nie, nie, najlepiej nie ma być. Ja nie wiem, jak wy sobie poradzicie w życiu. Jak wy, czego ty się dorobi, czego ty się dorobisz? Mieszkania czy czegoś, czy do pracy iść, to co wy myślicie, że wszystko z nieba spada?
X D LOL, stary, co ty gadasz w ogóle? Jakie zadania domowe? Zadania domowe tylko obciążają mózg dzieciom, a my musimy być bezstresowo wychowani. No, X D LOL, Sigma. No i co ty gadasz, stary, że sobie w życiu nie poradzę, że mieszkania się nie dorobię czy coś, no Sigma, X D LOL. Wezmę sobie kredyt zero procent i sobie kupię, a co myślisz, no X D LOL.